Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Panie Jarku, musi paść to pytanie. Radość czy niedosyt, że trochę uciekło w końcówce tych punktów?
To tak jest zawsze, że chciałoby się jeszcze więcej i bo gdzieś tam nam dobrze szło w trakcie tego meczu i przewaga gdzieś tam nawet chyba była 12 punktów, więc gdybyśmy to utrzymali, no to byłoby rewelacyjnie. Ale no zwróćmy uwagę na to, że to jest rywalizacja, sport, przyjeżdża drużyna, która również chce te punkty wydzierać i ambitnie jadą, więc no na tyle nam dzisiaj wystarczyło energii, żeby wygrać taką różnicą punktową. No wiadomo, że chcieliśmy jeszcze ambitniej i mocniej zaakcentować to pierwsze spotkanie, ale nie było to wcale takie łatwe. Poza tym na pewno dużo więcej stresu, przynajmniej ja tak to czuję, bo pierwszy mecz przed własną publicznością to tak zawsze jest, że mimo wszystko ten stres taki jakiś dość mocny pojawia, zważając na to, że były przygotowania, były treningi, sparingi, później się szuka potwierdzenia tego wszystkiego, co się przerabiało podczas tych przygotowań. Właśnie w meczu chciałoby się, żeby każdy bieg był, jak to się mówi, do przodu, ale hej, no jest to sport i każdy chce walczyć.
Okoliczności przyrody, ta plandeka, mecz zagrożony, to pewnie też nie pomagało, na ile utrudniało czytanie tego toru.
Więc pomimo tego, że ta plandeka była, ten tor był naprawdę bardzo dobrze przygotowany, równy na całej długości, szerokości to przede wszystkim. I jednak by ta plandeka chyba <clears throat> nie zaszkodziła w tych przygotowaniach. No, szczegóły, detale zostawimy już dla siebie, będziemy to między sobą z Piotrkiem omawiać, ale tor nas niczym nie zaskoczył.
A słyszeliśmy właśnie od kolegów, w części przynajmniej, że właśnie on był trochę inny niż na treningach. To jakaś różnica była rzeczywiście znacząca?
Tak, ale to mówię, to będziemy z Piotrkiem rozmawiać, ustalać te wszystkie szczegóły, no bo to gdzieś tam będziemy sobie tłumaczyć, co chcemy zrobić z tym torem, żeby jeszcze gdzieś tam może nam bardziej pasował. Chociaż nie, no pasował nam, było okej, no ale słuchajcie, ta plandeka no gdzieś tam zawsze powoduje, że nie do końca gospodarz ten tor może sobie przygotować ten tor jakby chciał, no bo gdzieś tam ta plandeka w tym przeszkadza, ale i tak myślę, że było wszystko pod kontrolą.
A pańskie 9 punktów, jak pan ocenia swój występ?
No, solidny na pewno. Solidny na pewno. Chciałbym, żeby był jeszcze solidniejszy następnym razem. Nie do końca jestem zadowolony, jeśli chodzi o moje starty i to na pewno jest element, który na ten moment mi brakuje i muszę to wszystko sobie przemyśleć, nad tym popracować.
Proszę powiedzieć kilka słów o biegu z Frikiem, bo właściwie był pan jedynym gościem, który dzisiaj pokonał Maxa Fricka.
Mhm.
A Max był dzisiaj bardzo dobrze dysponowany, naprawdę szybki. Miał bardzo dobre starty, szybki motocykl na dystansie i no, było go ciężko pokonać. Był na pewno jednym, chyba najlepszym zawodnikiem meczu.
Po dwóch kolejkach, panie Jarku, co my wiemy o Falubazie? Po jednym meczu wiosennym we Wrocławiu, jednym zimowym z Grudziądzem, to jest drużyna, która rośnie, będzie rosnąć, charakteru jej raczej nie brakuje.
I tymi słowami końcowymi tak bym to podsumował, że charakteru na pewno brakować nie będzie, a co dalej będzie, no to ja tak zawsze powtarzam, że sport nam pokaże, bo wszystko się może zmienić gdzieś tam z tygodnia na tydzień, a czasami nawet z dnia na dzień, więc co nam pozostaje, to tylko to, żeby jeszcze więcej gdzieś tam starać się pracować nad tymi przygotowaniami i z takimi swoimi mentalnymi gdzieś tam i sprzętowymi, bo to jest tak zawsze, że jak się nie robi kompletów, to się szuka tego, żeby było jeszcze lepiej. I będziemy walczyć.